A możemy przejść jeszcze na chwilę do tej y, tabelki, w której y, wypełnia się te dane, podaje. Może tak jeszcze zerkniemy na to. Żeby...
Chodzi ci o dołączenie, tak?
Tak.
Jest.
Czyli to jest bardzo proste. Podajemy imię i nazwisko, datę urodzenia.
Wszystkie te dane, wszystkie te dane, które tutaj są wyszczególnione, one by, muszą być podane ze względu na przepisy, na ustawy o stowarzyszeniach. Więc to są niezbędne dane, które należy podać, aby zostać członkiem stowarzyszenia.
Tak, i one nie będą y, jakby oficjalnie dostępne, prawda?
Nie, one nigdzie nie są, absolutnie nigdzie nie są publikowane, nigdzie nie są dostępne. Nie udostępniamy też tych danych innym członkom stowarzyszenia. To znaczy, że tak naprawdę żaden członek stowarzyszenia nie ma wglądu do, do tych danych, które są tutaj podawane, bo to są, to są dane objęte RODO i tajemnicą ze względu właśnie na, na numer PESEL, na datę urodzenia.
No właśnie, także nie ma...
Więc te dane po prostu są przechowywane w sposób niedostępny dla innych.
Dobrze, czyli tak podsumowując, co najważniejsze w tym wszystkim jest, to to, że
Najważniejsze w tym wszystkim jest to, aby... Um, poczekaj chwilkę, ja tylko tutaj wyjdę z tego. Najważniejsze, najważniejsze jest to, aby rozróżnić um, opłatę składki członkowskiej, która jest w wysokości trzydziestu złotych i musi być opatrzona tytułem przelewu składka członkowska, i pozostałe kwoty, które każdy ma prawo wpłacić, ale muszą być opatrzone tytułem przelewu darowizna.
składkę. No i warte podkreślenia jest to, że nie...
Bo wtedy my nie będziemy mieli też problemu, żeby no, sprawdzać tą historię, historię tych, tych wpłat i ewentualnie robić zwroty, no bo to też nie ma, nie ma, nie ma sensu, tak?
No.
Lepiej to zrobić tak, żeby było od razu dobrze.
Poza tym te wszystkie informacje zobaczycie na początku filmu i na końcu. Przygotowaliśmy specjalne takie foldery, czy tam banery, na których właśnie te informacje będą podane. I, i przede wszystkim będzie informacja, że naszym celem jest wydanie trzeciego tomu wiedzy Ojca Pio Wiesława Macucha.
Tak, to jest jako główny cel i najważniejszy do realizacji w tym, na ten moment.
Tak. I nie, tak jak mówię, nie trzeba być członkiem stowarzyszenia, aby wesprzeć realizację tego szczytnego przedsięwzięcia. Wystarczy przekazać dowolną darowiznę na nasze konto. Także tak to wygląda.
I jeszcze raz podkreślam, pełna instrukcja i dołączania do stowarzyszenia i przekazywania darowizn jest szczegółowo opisana na stronie system miłości kropka p l. Jeżeli ktoś tam wejdzie, to z łatwością będzie mógł się rozeznać, jak zrobić darowiznę, a jak zrobić wpłatę składki członkowskiej i jak dołączyć do nas, tak?
Tak, także się nie przejmujcie, bo jest na pewno wiele osób takich, które nie ma dostępu do, do komputera, do internetu, tak na co dzień, nie potrafi też do końca y, y, obsługiwać tych wszystkich y, zawiłości, choć wydaje nam się, że to jest wszystko bardzo przejrzyste. Z naszej strony postaraliśmy się, żeby przede wszystkim Sambor to przygotowywał tą stronę, żeby to było bardzo przejrzyste, ale dla tych, którzy mają problem z tym, to zawsze można do nas się skontaktować, zadzwonić. Jest numer telefonu. Sambor, podaj numer telefonu jeszcze, jaki tam jest.
Już podaję numer telefonu.
Zresztą też podamy w opisie.
Tu jest w zakładce też kontakt na stronie.
No.
Jest numer telefonu, adres e-mail. Numer telefonu siedem trzy pięć trzy siedem pięć dziewięć jeden zero.
Tak, także jeżeli jakieś macie wątpliwości, to prosimy, dzwońcie do, do nas, piszcie i, i tak jak mówię, że, że można yy, te opłaty realizować właśnie poza systemem internetowym, więc nie przejmujcie się tym, że, że nie potraficie.
Tak samo jak można deklarację wysyłać pocztą mm, członkowskie, tylko mm, no, jedyne, jedyne co, no to trzeba ją po prostu pobrać ze strony i wydrukować, no bo no my nie jesteśmy w stanie e, w żaden sposób kolportować tego, tych deklaracji, e, tak żeby one były wszędzie dostępne do, do wypełnienia.
Tak.
Jest to niemożliwe, no trzeba to po prostu zrobić w taki sposób e, przez internet, no, pobrać.
Yy. Tak, to chyba by było tyle. Jeszcze mi się tak przypomniała taka informacja, że yy, nastolatkowie też mogą zapisywać się i uczestniczyć w tej całej naszej akcji.
Od szesnastu lat wzwyż, oczywiście szesnaście osiemnaście lat za zgodą opiekuna prawnego, czyli rodzica zazwyczaj.
Tak.
E, I tam w deklaracji też jest miejsce na, na podpis rodzica w przypadku, gdy e, uczestnik jest poniżej osiemnastego roku życia.
Niepełnoletni. No, także to nie jest tylko dla, <laughs> nie jest tylko dla dorosłych, dla wszystkich, tak można powiedzieć.
Nie dla dorosłych, tak? Nie tylko dla dorosłych.
Więc y, zapraszamy.
I co? Żeby nie przedłużać, to chyba będziemy kończyć to nagranie i będziemy po prostu y, częściej nagrywać takie krótsze filmy i tłumaczyć wam wszystko i, i informować was na bieżąco, co się dzieje, więc to się zadziało.
No, no ja liczę na to, że, że dużo ludzi do nas dołączy.
No,
Że wszyscy w systemie miłości powinni być w stowarzyszeniu.
no tak, no bo tak jak wcześniej podkreślaliśmy, to naszym głównym celem jest szerzenie wiedzy, czyli edukacja, a tą edukację chcemy przeprowadzić poprzez właśnie wydawanie książek. I w pierwszej kolejności wydajemy, chcemy wydać trzeci tom wiedzy Ojca Pio, Wiesława Matucha. To co, Sambor?
Dokładnie tak.
Pokój <laughs> i spokój. Życzymy Wam dobrego dnia, dobrej nocy i tak dalej. Chcieliśmy się pożegnać.
I zapraszamy oczywiście do stowarzyszenia.
Trzymajcie się.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Cześć.
Jeśli podoba Wam się działalność Stowarzyszenia Systemu Miłości i zechcielibyście ją wesprzeć, to zajrzyjcie na naszą stronę. Dziękujemy za każde wsparcie, bo ono pozwala nam istnieć i uczynić wiele dobra.